GłosPoZmroku prezentuje Nie mów nic. Prolog. Na początku nie było krzyku. Nie było eksplozji, syren, ani ognia widocznego z daleka. Świat nie skończył się widowiskowo. Po prostu w pewnym momencie przestał być światem, jaki znano wcześniej. Linie komunikacyjne urwały się jak źle zawiązane węzły. Miasta zaczęły zapadać się w sobie. Nie fizycznie, lecz znaczeniowo. Coraz mniej rzeczy miało sens, coraz więcej istniało tylko siłą rozpędu. Tam, gdzie kiedyś żyli ludzie, zostały struktury. Beton, metal. Przestrzenie zaprojektowane pod obecność, która zniknęła. I to właśnie tam zaczęło się to. Na początku był głód, niegwałtowny, niezwierzęcy. Głód cichy, rozciągnięty w czasie, pozbawiony pośpiechu, taki, który nie pcha do działania natychmiast, tylko pozwala czekać. Głód, który nie domaga się zaspokojenia. On zakłada, że prędzej czy później zostanie nakarmiony. Coś istniało pod miastem, zanim miasto przestało być miastem. W szczelinach, do których nie docierało światło, w wilgoci zalegającej pod fundamentami, w przestrzeniach, które człowiek wydrążył, a potem porzucił, zostawiając po sobie tylko zapach i ciepło. To coś nie myślało w ludzkich kategoriach, nie znało strachu ani nadziei, nie rozumiało pojęcia takich jak koniec czy katastrofa. Rozumiało zmianę. Najpierw przyszła cisza. Nie ta zwykła, nocna. Cisza po czymś, głębsza, gęstsza, pozbawiona drobnych dźwięków, które wcześniej wypełniały tło istnienia. Zniknęły kroki, rozmowy, muzyka przenikająca przez ściany. Zniknęła przypadkowość, została regularność. Rytm kapania wody, drgania konstrukcji, powolna praca metalu, który z czasem zaczął się poddawać. To coś nauczyło się słuchać. Nie słuchało dźwięków, słuchało różnic. Zmian w nacisku, w temperaturze, w napięciu powietrza. Każdy oddech zostawiał ślad, każdy ruch był zapisem, który można było odczytać później. Pierwsi ludzie, którzy zeszli zbyt głęboko, byli hałaśliwi.
Ich ruchy były chaotyczne, ich reakcje gwałtowne. Krzyczeli, strzelali, uciekali, ginęli szybko. Nie byli interesujący. Dopiero później przyszli inni, ci, którzy poruszali się wolniej, zatrzymywali się częściej, ci, którzy czuli, że coś ich obserwuje, choć nie potrafili tego nazwać. To właśnie ich obecność była inna, gęstsza, bardziej wyrazista. To coś zaczęło rozróżniać. Nie widziało. Widzenie było zbyt prymitywne. Zamiast tego odczuwało świat jako układ napięć. Każdy człowiek był zaburzeniem równowagi. Każdy niósł ze sobą ciepło, zapach, rytm pracy serca. I coś jeszcze. Myśl. Nie w sensie treści, w sensie intencji. Ludzie wchodzili w strefę z różnymi zamiarami. Jedni chcieli znaleźć coś, co zostało. Inni szukali odpowiedzi. Jeszcze inni po prostu nie mieli dokąd pójść. To coś uczyło się odróżniać te różnice. Wiedziało, kiedy ktoś wchodził z nadzieją. Wiedziało, kiedy ktoś wchodził z desperacją. A najbardziej interesujący byli ci, którzy wchodzili wbrew instynktowi, wiedząc, że nie powinni. Miasto nad nimi powoli obumierało, ale pod nim coś się porządkowało. Beton pękał, wilgoć wsiąkała głębiej. Przestrzenie łączyły się w nowe ciągi. To coś przesuwało się wzdłuż ścian, nie zostawiając śladów, bo nie miało potrzeby ich zostawiać. Świat był dla niego przezroczysty, czas miał przestać mieć znaczenie. Były tylko powroty, powracające drgania, powracające zapachy i powracające schematy zachowań. I wtedy pojawiła się nowa zmienna. Głos. Nie dźwięk, nie mowa. Coś pomiędzy. Ludzki głos niósł ze sobą więcej informacji niż krok czy oddech. Był nośnikiem emocji, strachu, złości, rozkazu, błagania. To coś nie rozumiało słów, ale rozumiało ich ciężar. Pierwsze próby były nieudane, zbyt szorstkie, zbyt obce. Dźwięki łamały się w gardle, które nie było gardłem. Brzmiały jak echo po kimś, kto już dawno przestał istnieć. Ale to wystarczyło. Niektóre głosy zatrzymywały ludzi, inne przyciągały. Miasto było dobrym nauczycielem, powtarzalnym, konsekwentnym. Każdy błąd dawał informację zwrotną. Każda reakcja człowieka była lekcją. To coś nie było złe, nie było dobre.
Było adekwatne. Gdy ktoś krzyczał, odpowiadało napięciem. Gdy ktoś uciekał, zamykało przestrzeń. Gdy ktoś się wahał, czekało. Najlepsze efekty dawała cierpliwość. Z czasem miasto przestało być tylko miejscem. Stało się przedłużeniem tego, co żyło pod nim. Każda ściana, każdy korytarz, każda klatka schodowa była elementem większego układu. Przestrzeń nie była neutralna. Reagowała. Oddychała. Gdzieś bardzo głęboko tam, gdzie beton stykał się z czymś, co nie było już ani ziemią, ani konstrukcją, to coś poczuło nowy impuls, inny niż głód, inny niż ciekawość. Oczekiwanie. Nie było nagłe, narastało powoli, jak napięcie przed burzą, która i tak nadejdzie. Miasto wiedziało, że ktoś znów wejdzie. Wiedziało to tak samo pewnie, jak wiedziało, że wilgoć znów zbierze się w szczelinach. Nowe głosy, nowe rytmy, nowe błędy. A kiedy w końcu pierwsze kroki zakłóciły równowagę, to coś poruszyło się bez pośpiechu. Nie dlatego, że musiało, ale dlatego, że było gotowe. Miasto nie czekało na ludzi. Ludzie zawsze wracali sami. Dziękuję za wysłuchanie prologu książki Nie mów nic. To, co usłyszałeś, już zostało. Jeśli chcesz iść dalej, pamiętaj, nie mów nic. Zapraszam do rozdziału pierwszego. GłosPoZmroku.